Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na trzeci odcinek Crysis 2. Lecimy dalej. Idziemy przez bunkry. Co jest? Jakie niebezpieczeństwo? Nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Co? Woda? Chyba muszę iść jednak inną drogą. No niestety. Zamknij się. Gdzie do mnie strzelają? Wiedzą już, że tu jestem. Trzeba będzie ich pozdejmować. Próbuję zrobić to po cichu. Ale zakładam, że mi to nie wyjdzie. A nie mówiłem? Ja to zawsze nawalę. Heh. Gdzie on jest? Ja też widzę cel i co mi zrobisz? Tak, tak, tak. No shit, Sherlock, ja ciebie też widzę i co? Zrobisz mi coś? Zrobisz mi coś? Następny? Następny? Więcej! Więcej! Dajcie mi ich więcej! Pobawmy się, panowie. No, wychyl się! Grzecznie się wychyl! Odłamkowy! Fuck! No? What the fuck? A to skąd? Na, co on? Co on odwalił? Przyszedł, podszedł i... I don't get it. Nie czaję gościa. Widzieliście to? Przyszedł, zobaczył i poszedł.
Nie widzę ich. Jest, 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 jest. Skąd wie, że to właśnie prorok? Nie zajdę go tak? No to trzeba rzucić granat. Kici, kici, chodź do mamusi. Cel, pal. Oh shit! Dobra, czas na mocny kombinezon. I wjeżdżamy im. No i czego do mnie strzelasz? Dobra. Jesteśmy w środku. Teraz... Op! O, myślałem, że da się przecisnąć przez to. Ludzie. Jezu, wyglądają, jakby byli, kurde, jakimiś
Prorok, może metro nie było jednak takim dobrym pomysłem.
trupami albo...
Odbieram tuziny odczytów cieplnych. Są tuż pod tobą. Uważaj, jak chodzisz.
Nanowizja. Co to? What the fuck? A ty czego, gościu, chcesz od tego automatu? Czyżby pierwszy kontakt z cepilami?
Nie wierzcie w te bzdury, którymi karmią was media. W mieście dzieje się coś dziwnego, te dupki z logo komórki na mundurach wcale nie chcą nam pomagać, chcą przekręcić śrubę. To już nie jest Ameryka, to Stany Zjednoczone ludzi wykonujących polecenia, bo jak nie to... Tu Radio Wolny Manhattan, partyzancka audycja nadająca 24 godziny na dobę. Mówimy jak jest, głosimy prawdę, słuchajcie nas.
Pięknie, gościu gada totalną prawdę.
Tak jest. Oni chcą was wszystkich udupić.
Chyba zrobiłem wszystko, co się dało. Wszystkimi się zająłem. Co dalej? Czeka mnie spotkanie ze Stwórcą. Na takie coś trzeba się przygotować. Trzeba oczyścić duszę. Tak, to najważniejsze. I zrobiłem już wszystko, co się dało.
Gościu, gościu, chyba ci trochę odwala. Za dużo Radio Maryja. Moment, moment, bo chyba chodzę w kółko.
To gniazdo! Spadaj stamtąd, prorok!
No. Dlaczego? Inną trasę, czyli... Nie wyjdę stąd. Tak, wiem, kombinezon... Stan energii kombinezonu jest fatalny. No ale ja muszę... Chyba, że... Tędy? Nie. No i chyba utknąłem. Nie ma takiego numeru. No, jak nie ma takiego numeru? Ja chcę zadzwonić. Po pomoc. Bo sam sobie to nie poradzę. Chyba, że gdzieś tu jest jakieś wyjście. Drzwi wejściowo-wyjściowe. Cepit! Ty gnoju! Otwierać. Nie, nie miało mi się włączyć maskowanie. Do set. Tu gdzieś coś przy ściance. Nie. Teraz będą kilometry błądzenia. Szukania drogi. A, chuj z tym.
Bingo!
To terroryści, mówię ci. Jakiś afrykański szajs. Ebola czy coś w tym stylu. Rozpylają to z samolotu. Patrz na mnie! Patrz, co zrobili!
A, nie mogę go zabić. Tego też nie. Skończcie już pierdolić te głupoty, ludzie. Ucześnijcie się. Aha. Co to?
Przechwycono transmisję wroga.
What? Lockhart.
Mówi dowódca Lockhart do całego personelu CEL. Pomimo prób dokonywanych przy użyciu wszelkich środków medycznych nie udało nam się znaleźć skutecznego leku. Ewakuacja nie wchodzi już w grę. W całym mieście obowiązuje rozkaz strzelania bez ostrzeżenia, jeżeli tylko występuje jakiekolwiek podejrzenie infekcji.
O kurwa. Jedna wielka samowolka.
Ponadto użytkownik nanokombinezonu Prorok został uznany za aktywne zagrożenie biologiczne. Prorok ma zostać zastrzelony.
Najlepiej, nie? No! Tak, prorok to ten zły. No, tak, tak, tak. Tyle mnie dzieli od Goulda?
Uwaga!
Trochę daleko.
Zagrożenie ze strony obcych.
Jeszcze obcy. Tak, wszystkich wyślijcie na mnie od razu. Niech wszyscy mnie rozstrzelają na kawałki. Ach, takie to moje życie. Biedny prorok. Biedny prorok. Ale w moich rękach on nie jest biedny. Ja sobie poradzę z nimi wszystkimi. Ja co? Ja sobie nie poradzę? Ja sobie nie poradzę? Co? Chyba mnie nie znają. Chyba nie wiedzą, do czego jestem zdolny. Dobra, lecimy dalej.
Nadzór 1 leci bardzo nisko. Mam go tuż przed dziobem.
Przyjęłam, nie opuszczajcie.
Znajdź i obroń Nathana Goulda.
Zestrzelić go.
Znajdź drogę do Nathana Goulda.
Nie musicie dwa razy mówić Nathana Goulda, bo wiem, że to chodzi o niego. Uuuu, ho, ho. W końcu coś porządnego, Boże święty. Zamach na mnie! Oni szykują na mnie zamach. Dzieci obcy. What the fuck? Żyję! Żyję! Ledwo, ale żyję!
Strzela! Podziurawię go jak sito!
Kogo podziurawisz jak się to?
Cel namierzony, odkładam rakietę.
Ja pier kurwa dole!
Leci na ziemię.
Ijo, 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 jadą po mnie chyba.
Nadzór 6 i 7, potwierdzam wasze trafienie. Nie ruszajcie się, zaraz tam będziemy.
Prorok, stary, widziałeś to? Widziałeś?
No barze widziałem!
Koło ciebie, chyba przy następnej przecznicy. Rozumiesz, co to znaczy? To nasza szansa. Zapomnij o ewakuacji, bierzemy się za to, stary. Zdobądź próbki z miejsca katastrofy i dostarcz mi je do laboratorium. To może być nasza jedyna szansa na zwalczenie zarodników. Może nawet całej inwazji. Ale lepiej się sprężaj. Lockhart na pewno wyśle tam mnóstwo oddziałów. Uważaj na siebie, prorok.
Dotrzyj do miejsca katastrofy i zdobądź próbkę tkanki obcych dla Goulda.
Good. Masz tak w banku, stary. Idę tam. Ale tam była rozpierducha.
Włączono maskowanie.
Widzisz? Dorwaliśmy go. Musieliśmy tylko rozwalić całą okolicę.
Świetnie. Teraz to się dopiero wkurzą.
Nadzór zbliża się tu, by zabezpieczyć.
Nie ma. Nic nie widzieliście. Mnie tu nie było. Wychyl główkę, wychyl główkę. Powiedz A. Miałeś powiedzieć A, nie UA. Po jakiemu ty gadasz? Nie jest polski język.
Dostępne opcje taktyczne.
Talk to me. Dobra, jakoś się tam musimy dostać.
Możesz zrobić wślizg pod ciężarówki lub przeszkody, aby zgubić pościg i szybko dotrzeć na inną pozycję.
Wow, fajnie wiedzieć.
Słyszałem coś. Idę sprawdzić.
Nie tak to miało być! Nie tak, nie tak, nie tak! Fuck, fuck, shit! <laughs> Samochód go potrącił. Ojej, jaka mi tam szkoda. Jaka mi szkoda. A wcale, że nie. Chętnie by cię jeszcze dobił, gościu. Co? O fuck, granat. Aż dwa. Co to? Sami siebie wysadzili? Ja nic nie zrobiłem. Ja byłem grzeczny. Chyba, że strzeliłem w jakąś beczkę? Ja nic nie zrobiłem. Ja byłem grzeczny, panie.
Wierzycie w te bzdury, którymi karmią was media. W mieście dzieje się coś dziwnego, te dupki z logo Komórki na mundurach wcale nie chcą nam pomagać, chcą przekręcić śrubę. To już nie jest Ameryka, to Stany Zjednoczone ludzi wykonujących polecenia, bo jak nie to... Tu Radio Wolny Manhattan, partyzanci 4 godziny na dobę.
Radio Wolny Manhattan dobrze prawi, powtarzam to już po raz drugi.
Musimy.
O, punkt kontrolny, super. To lecim dalej.
Dostosuj swoją broń do nowych sytuacji bojowych. Zamontowanie tłumika na broni pozwoli ci uniknąć wykrycia przez wrogów. Celownik laserowy ułatwia strzelanie z diodem.
Ekstra! Mam lepszą spluwkę. Znaczy, ulepszoną. A. O, shit. Moi kochani, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Może uda mi się jeszcze nagrać zaraz czwarty, albo może jutro. Spodziewajcie się następnych filmików z Crysis 2, a to na dziś tyle. No, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.